Weźcie sobie, obejrzyjcie filmy na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube, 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 na YouTube.
Один, dwa, один, один, dwa, один, dwa, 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 один, dwa, trzy, majskie oczyna.
Wyrzuć śmieć. Segreguję. Po pojemnikach. Ej, stary, co to ma być?
Segreguję odpady na sto procent. Ty nie segregujesz?
Nie no, co ty, tato?
To masz problem! Hej! Stary, e, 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 stary!
Co ty robisz?
No, segreguję odpady!
Jestem na tak. Jestem na tak.
Jestem na tak.
Małgosia od dziś żyje w czystości. Dobra.
Damy radę? Tak, damy radę! Tak, damy radę.